Hejka kochani, w dzisiejszym filmie chciałabym z wami porozmawiać na temat wiosny, dlatego że no już jesteśmy ponad miesiąc w tej porze roku, a niestety nie nagrałam filmu wcześniej. Nagrywałam podobny film na jesień, gdzie mówiłam, za co lubię jesień. W tym, w tym roku chciałabym nagrać właśnie taki film na wiosnę. I pierwszy powód to jest to, że wszystko robi się zielone i wszystko wraca do życia. Drugim jest to, że możemy ubierać takie kolorowe ubrania i wszystko jest takie kolorowe. Na przykład u nas w takim jednym sklepie w mieście, w Selekcie, ubrania jest, są nie za dobrej jakości, ale mają przepiękne kolory w tym roku. Właśnie ta sukienka jest, yy, aparat chyba trochę przekłamuje, bo ona jest bardzo intensywnie zielona. I te kolory, i każdy się ubiera tak bardziej kolorowo. Następną rzeczą jest to, że słonko, czyli witamina D trzy, która jest nam potrzebna, i sam fakt to, że słonko świeci, jest ciepło na dworze i ja nie wiem jak was, ale mnie to pobudza do działania. No nie zawsze też, no ale bardziej mnie to pobudza niż zimno za oknem i brak słońca. Um, możemy pić zimne picia, znaczy ja bardzo lubię na przykład zimne picia, zimne lemoniady i tak mrożone herbaty, mrożone kawy. Natomiast no zimą też piję zimne, mrożone, ale no jednak latem jest mi lepiej wypić taką mrożoną kawę. Nie jest mi aż tak zimno po niej. Po prostu lubię dlatego, że jak jest ciepło, to częściej gdzieś jeździmy, dlatego, że jest ciepło, a nie jest, wiecie, nie trzeba się ubierać dziesięć tysięcy warstw, żeby gdzieś pojechać, żeby nam było ciepło, żeby można było coś zobaczyć. I po prostu za to lubię wiosnę. Chyba powiedziałam wam wszystko, co chciałam powiedzieć, bo to był bardzo szybki film i tak sobie wymyślałam, że po prostu nagram to, bo czemu niby nie. Yy, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro. Pa!